100-200 metrów, tylko odrobinę dalej. Jednak on kierował pilotów w miejsce, gdzie powinni pozbyć się swojego uzbrojenia. I drodzy Państwo, spójrzcie w lewą stronę, spada Su-22.
Jaki jest przebieg takiej akcji? Jakie są zadania?
W ogóle każda akcja bojowa przy atakowaniu celu naziemnego to jest przede wszystkim ma być celna, a druga rzecz ma trwać jak najkrócej. Chodzi o bezpieczeństwo załóg, żeby obrona przeciwlotnicza nie zdążyła zareagować, żeby zaskoczyć przeciwnika podczas takiej akcji, bo to jest tak jak z telefonem komórkowym. Coś ciekawego się dzieje i przegapimy ten moment, nie zrobimy zdjęcia, ale jeżeli to samo wydarzy się parę sekund później, to już mamy telefon w ręku. Tak samo jest z obroną przeciwlotniczą.
Na razie mamy wyrzucanie flag, czyli